Usiądź lub połóż się wygodnie. Weź głęboki wdech nosem i powolny, delikatny wydech ustami. Jeszcze raz głęboki, pełny wdech nosem i miękki, kojący wydech ustami. Oddychaj tak chwilkę. Teraz weź głęboki wdech prosto do brzucha. Przytrzymaj go chwilę. To wdech miłości od naszej Mamy Ziemi. Teraz z wydechem puść z czułością i wdzięcznością. Odeślij swoją miłość do Mamy Ziemi. Jeszcze raz głęboki wdech prosto do brzucha. Zatrzymaj go na moment. To wdech miłości od Wszechświata. I teraz z wydechem podziel się swoją miłością, wypuszczając ją delikatnie w przestrzeń. Jeszcze raz głęboki wdech prosto do brzucha. Zatrzymaj. To wdech miłości od Twojego wyższego ja. Z wydechem przekaż swoją miłość i wdzięczność swojej wyższej świadomości. Teraz pomyśl, przyjmuję tylko to, co służy mojemu najwyższemu dobru.
Wyobraź sobie, że w Twoich dłoniach trzymasz worek. Ten worek jest pełen starych wspomnień, emocji, sytuacji, które już Ci nie służą. Widzisz w nim ciężar tego, co minione. Z każdym wydechem poczuj, jak worek staje się lżejszy i lżejszy i lżejszy, aż w końcu znika. W jego miejsce pojawia się czyste światło. Powtórz w myślach za mną. Uwalniam to, co nie jest już moje. Pozwalam odejść temu, co stare, co niewspierające. A teraz skup się na swoim sercu. Wyobraź sobie, że w jego centrum rozbłyska czyste, złote światło. Światło to jest większe, jaśniejsze. Przenika całe Twoje serce, oczyszcza je z resztek smutku, żalu, chaosu. Światło zaczyna płynąć wyżej do Twojego umysłu.
Przynosi klarowność, lekkość, pokój. Poczuj, jak Twoje serce i umysł stają się czystą, świetlistą przestrzenią. Czuj, jak każdy lęk, ciężar, który nosiłaś, który nosiłeś, zaczyna się unosić ku górze. Możesz wyobrazić sobie, że są one w postaci baniek. Z każdym wydechem oddajesz je do wszechświata, do światła, gdzie zostaną przemienione w czystą, wspierającą energię. Powiedz w myślach: uwalniam lęki i ciężary. Wybieram spokój, lekkość, zaufanie i prowadzenie mojej duszy. Zauważ teraz przed sobą drzwi. Jasne, świetliste drzwi. Przyjrzyj się. Może jest na nich coś napisane? Może jest coś na nich narysowane? Skup na tym uwagę. Może być wskazówka dla ciebie.
Te drzwi to brama do Twojego nowego rozdziału. Zrób krok w ich stronę. Poczuj radość, ekscytację, wdzięczność, ciepło w sercu. Poczuj, jak Twoje serce wypełnia się ufnością, że to, co nadchodzi, jest dobre i piękne. Powiedz do siebie: jestem gotów, jestem gotowa na nowy rozdział. Otwieram się na nowe. Weź już teraz świadomy wdech. Ruszaj palcami u rąk, palcami u stóp. Ziewnij, rozciągnij się. Dziękuję.